Dzień dobry. Dzisiaj będzie też z naszego jednego z ulubionych serialów Władcy Much, ale oczywiście One. Czy jakoś tam oj, one, one, one. I właśnie z tego serialu dzisiaj będzie pioseneczka. Lecimy. A ty jesteś moim Czesio, prowokujesz.
Kacper Żuławski nasiona, czy można powiedzieć,
Wiem, co czujesz. Jesteś moim przyjacielem, super przyjacielem, twój zgniły mózg, super mega.
to moje oglądam to.
O, to dobra, dobra. No właśnie, Czesio, Czesio. Właśnie, Czesio, Czesio. Gdy pierwszy raz w odcinku z 2006 byliśmy razem, wiedziałem, że nie będziesz super. I od razu po tych 14 latach zrobiłem cię i chciałem mieć cię w swym telewizorze. Gorący uśmiech, miły uśmiech. Właśnie o to chodzi, Czesio, bo ty jesteś wspaniały i nie mogę nic głupiego powiedzieć. Od teraz wiem, już nie ty. Bo ty jesteś nadal Czesio, jesteś super Czesio. Z odcinka 18. Niedługo będziesz w telewizji, jesteś super Czesio, mega super głupi. Bo jesteś mądrzejszy, chociaż nadal przygłupi. Jesteś w czwartej klasie, jesteś nadal Czesio. O to chodzi. O to nam chodzi, bo właśnie nie chodzi. Właśnie Czesio. To jest zombie. To jest zombie. Czesio, Czesio zombie. Czesio to jest zombie. Teraz już to dobrze wiem, że to nie jawa i nie sen, ale chcę, żebyś był nadal kumplem, bo nadal będzie w telewizji Czesio cały świat, Władcy Much one.
Jak mówiłem, że ta jestem offline, to dlatego, bo filmik zachęcał.
Powraca kiedyś może w listopadzie. O to nam chodzi właśnie nam, żeby Czesio byłeś razem z nami.
Filmik zachęcił.
Bo tu Maślana, Konieczko, Anusiak i ja, wszyscy my i ja.
Taki, który poszedłem go Valoranta.
A ty jesteś nadal Czesio, super mega zombie, zgniły móżdżek, mała główka, oto wielkie oczy, o to nam chodzi, że Czesio jest wspaniały. Czesio, Czesio zombie, Czesio to jest zombie, o to chodzi, bo jest wspaniały.
Bo filmik zachęcał. No to błąd gry, który usuwał pliki z dysku.
Oglądacie w telewizji, przed ich coś tam jeszcze, jesteś wspaniały.
Wręcz od 28 maja.
Super Czesio, super Czesio.
Ale kiedy on był? To chyba 23.
Czesio jest wspaniałym.
A ty jesteś nadal Czesio, nadal jesteś zombie, jesteś super, wiem, co czujesz, jesteś wspaniały, rozwaliłeś w intro szkołę w odcinku 18, będziesz może w telewizji, jesteś super Czesio, jesteś super zombie, jesteś super, wiem, co czujesz, twoi koledzy cię opuścili, lecz nie na zawsze, bo to już czwarta klasa, nowe seriale, o to nam chodzi.
Ty, czajcie, że w Minecraft Dungeons był taki błąd, który usuwał pliki?
Niedługo powiem do widzenia. I do widzenia miałem. Prima aprilis. Cześć.